Eh, T T Eczka, teczka, po niej potrzebna mi apteczka. A, e, T T teczka, jak robię na kogoś nią, to po prostu beczka. E, e, T T teczka, idę do Biedronki, a tam bułeczka. T T T T T T. Ryj Shadowa zaliczył już tysięczną wpadkę. Minęły lata, a wciąż mam tą samą gadkę. Dzwonię do bratka, mówi mi, że pobije mnie tak, że nie pozna mnie własna matka. Nagrywam to, wkładam do teczki i lecimy z innej beczki. Wysyłam w świat i kolega ogląda świat za krat. What the fuck, znów mi mówią, jak widzą na innych teczkę. Mam nagranie, jak Shadow sra sobie w rzeczce, lub jak Turek jest roastowany, lub na animation, a jak wysyła obrazek, gdzie jest Sonic całowany. Jeden klik i pod ich domy przyjadą vany. Moje teczki są masywne jak low taper fade. Mordo, co ty mówisz, przecież to nie fake. Idę na plac zabaw jak Drake. Mam na moich ziomków teczki na wszelki wypadek. Są tam wszystkie rodzaje wpadek. Jak upublicznie, to już muszą pisać spadek. Uważaj, co piszesz, bo jeszcze ktoś to, że screenuje. Gadka pisze to dla żartów, cię nie uratuje. Coraz więcej P D F-ów i coraz więcej dowodów. Teczki się walą aż po brzegi, a dowodów jest po brzegi. Animateson, Kajał i Shadol, trzy ofiary ze swoimi teczkami, a jedna już czeka na rozprawę. Grooming i susy, teksty są oskarżeniami, o które jest oskarżany. Oj, oj, animowany, widzę, że lubisz cupcake'i. Mam na moich ziomków teczki na wszelki wypadek. Są tam wszystkie rodzaje wpadek. Jak upublicznie, to już muszą pisać spadek. Uważaj, co piszesz, bo jeszcze ktoś to, że screenuje. Gadka pisze to dla żartów, cię nie uratuje. Stary, nie obrażaj się, ta teczka, to tylko takie żarty. Chyba.